Siemaneczko, ja jestem Kapen, a ty, drogi widzu, nie zapomnij nosić po domu klapek. Dzisiaj zaczynam nową serię z Minecrafta. Jest to OneBlock, świat, który zaczynamy na jednym bloku. Tak jak widzicie, że stoi na jednym bloku. I muszę przejść po prostu grę. Tam jest różnych kilka faz yy, tego One Blocka. No i musimy sobie z tym poradzić. Zaczynamy. Dobra, lecę, kopię. O, proszę bardzo. I tutaj wszystko jest napisane, co trzeba robić. Więc tutaj problemu nie będzie. Mam nadzieję, że nie zrespi się za szybko jakieś zwierzątko. Jest skrzynka. Hmm. Akurat na crafting mam, patrz. Zrobię crafting sobie tutaj. Mogę kopać dalej. Siemieniu będę używał, bo trochę szkoda. Tego drewna jakby się więcej udało wykopać troszeczkę, to zrobimy platformę. O, o. Jest. dziesięć faz, proszę bardzo. Dobra, zobaczymy. Each face has a team. Proszę. O matko, prawie mi spadła ta owieczka, ta yy, świnka. Mm, teraz tak. Zrobię sobie tak. Bo to więcej, więcej pożytku będzie z tego, niżeli bym postawił pełne bloki. No mam nadzieję, że nie spadnie mi ta świnka. Przesuń się. No sio. Sio. O, daj tutaj wujowi pracować. <laughs> Dobrze. Mamy już tutaj jakiś pierwszy podstawowy kącik. No ta świnka niestety musi sobie tak stać tutaj na razie. Przesunę ją troszeczkę, żeby nie przeszkadzała w kopaniu. Mam nadzieję, że za szybko się też, żeby mob żaden nie zrespił. Bo by było średnio. Mamy, jedzie, mamy jedzenie. Dobra, jest drewno. Zaraz zrobię sobie pierwsze narzędzia. Skrzyneczka, proszę, jest kolejne jedzenie. No jest.
No to to wiem. Nie musisz mi mówić. O. Dobrze, drewienko. Drewienko mi jest potrzebne. Zrobimy sobie deseczki, zrobimy sobie patyczki i sobie zrobię tak. Siekierkę. Żebym się miał jak obronić, w razie czego. Mm, zrobię sobie na pewno kilof, jakby mi wyskoczył kamień. I na razie tyle, bo na więcej mnie nie stać. Okej. Okej, mam dynię, mam arbuza. Także tak, dynię będzie można, można posadzić. No spokojnie. Dynia się przyda na pewno. No. Proszę. Zaraz dostanę wodę. No nie. Za wcześnie na to. Czemu tak wcześnie dostaję te zwierzątka? Przecież masakra. Nie powinno mi tak wcześnie dawać tych zwierzątek. No. O. I widzisz. I teraz można zrobić tak. Można sobie to zamienić. Blok mchu tam postawię, myślę. No, będzie najlepiej. Mam nadzieję tylko, że to mi nie spadnie. O, udało się. I tak. Trzeba teraz pod tą skrzynką postawić bloczek, żeby nam nic nie spadało. Wodę możemy zebrać, to stawiamy z powrotem. Ty się przesuń. Nie przeszkadzaj tutaj wujowi. No i lecimy dalej. <clears throat> Nic więcej drewna trzeba. Szkoda marnować narzędzia. No to gołą łapą lecimy na razie. Te arbuzy to tak... Wiecie, co sądzę tam od tych arbuzów, nie? Że jedzonko może być lepsze niż te arbuzy, więc do tego na pewno będziemy w pierwszej kolejności dążyć, żeby było lepsze. Z tej dyni możemy zrobić placki dyniowe, ale zanim ja dostanę jeszcze kurczoki dwa. Zanim ja dostanę, no jak się, tą trzcinę, żeby zrobić cukier, no to minie sporo czasu. Więc do tego czasu trzeba będzie żreć te arbuzy.
O, drewienko, proszę. No drewienko. Tej ziemi to ja już nie chcę na razie. Eee. Teraz jej dużo dostaję. Ziemia będzie potrzebna mi później. I to nawet bardzo dużo ziemi, żeby sobie zrobić farmę. No ale na ten moment to ja chcę drewno, żeby powiększyć platformę. No gro. Dawaj drewno. Nie mogę w to uwierzyć. No to jest niewiarygodne po prostu. Ja pierdzielę. Za co? Dobra, tutaj już jest jeden taki wystający klocek, to pójdę w tę stronę kawałek i sobie, no nie zrobię zagrody dla nich. Nie zrobię zagrody dla nich, bo nie wiem jak przecież. No ale będzie więcej miejsca przynajmniej. Tu ich przesunę, sobie będą łazić tutaj i nie będą mi tam przeszkadzać. Kurczę. Ziomuś. No i stracę teraz ten jeden kawałek. Nie, dobra, udało się złapać na szczęście. Hmm, hmm, hmm. Mógłbym w sumie powiększyć cały kwadrat. No już trudno. No jeszcze tylko trzy bloczki zostały, to sobie zostawię na później. Dobra. Teraz ja na pewno chcę z tego zrobić nasionka. O. I tu sobie zostańcie. No a to marchewki nie ma nic. No to musimy popchnąć. Idź, owieczko. Tu. O. O.
Teraz ty, świnko. Idziesz, idziesz. Trzeba uważać, żeby krówki nie zrzucić. Niech te zwierzęta takie niegrzeczne. No, do przodu. Tutaj. Nie spadnij tylko. Dobra. I drewienko. Dobrze, więcej drewienka. Dawaj drewienko. Dawaj drewienko. Zrobimy zagrodę zwierzakom. Już powoli tej ziemi mam dosyć. Już prawie cały stak. <clears throat> Idzie noc. Idzie noc. No, ciekawe. Jakiś węgiel by wyskoczył, bo ja się boję. Ja się boję nocy. Mnie tu zaraz jakiś zombiak zaatakuje. Zwierzątka, brońcie mnie przed zombiakami. Kurczę, niepotrzebnie te dynie zniszczyłem wszystkie, bo mogłem sobie postawić tego bałwana i on by mnie bronił. A teraz to nie wiem, czy dostanę dynię, może będę musiał sobie wyhodować dopiero. Średnio mi się to podoba. Trochę się cykam tej nocy, serio, nie? Nie no, chyba za mało przestrzeni tu jest, żeby się coś zrespiło. No, ale ile tych kurczaków? Przecież mi nie trzeba na razie. Dwa już mam. Masakra.
Dobra. Czas zrobić nowe narzędzia. Siekierkę. Więcej drewienka. O, skrzyneczka. U, jest marcheweczka. Okej. Mamy co zasiać na razie. Na razie jest bardzo dobrze. Na razie bardzo dobrze dropi. Na początek sobie jedno duże takie pole zbuduję. dziewięć na dziewięć bodajże. I tam sobie wszystko zasadzę. O, druga świneczka. To będzie potrzebne. Będzie świneczko bardzo potrzebna. No, ten już jajo złożył. Dawaj jajo. Niezłe jaja mają te kury. O! Jest dynia. I teraz to jest glina, nie śnieg. A ja myślałem, że to jest śnieg. Dobra, nieważne. Dobra, mamy sporo drewienka. Ale jeszcze węgiel by się przydał, żeby, żeby, żeby rozświetlić, rozświetlić tutaj to wszystko. Bo bez tego węgla to ja się boję, że mi się tu zrespią jakieś mopki. I ja pierdykam, ale się przestraszyłem. Masakra. O! Blok trawy. O tak, to się przyda. To będzie bardzo potrzebne. Okej, pierwsza faza się kończy. Zaczynamy ulepszanie do następnej. Proszę mi się tu cofnąć. Jest kamyk. Jest kamyk. Underground, czyli tutaj możemy trafić moje upragnione, mój upragniony węgiel. Proszę węgiel. No ja na razie nie chcę, chcę węgiel. Żelazo to kamiennym muszę, nie? Nie wiem, ale zrobię. Na wszelki wielki.
Bo tutaj niestety trzeba bardzo oszczędzać materiały, więc ja nie chcę na przykład sobie kopać tym kamiennym, dopóki mam, dopóki mam drewniany i dopóki i dopóki nie mam lawy, bo nie mogę sobie na razie zrobić koblarki. W sensie koblarki. Wiesz, o co chodzi, ziomuś. Nie mogę sobie zrobić kobla po prostu. Schowam sobie co ważniejsze. O. I teraz tak. To mi jest na razie niepotrzebne, to mi będzie potrzebne. I jeszcze zaczęło padać. Subcio. Miedziucha się przyda na levelowanie. O, mamy cztery pochodnie. Więc mogę sobie wziąć to, to i to. I porobimy sobie dalej podłogę. Ok, wyszło fajnie. Wyszło fajnie. O, i super. Teraz można powiększyć. Ale teraz też... Co ja zrobiłem, no? Nie mam teraz jak zagrody zbudować, bo wszystko przerobiłem na te płyty. Ech. Kapen, kapen. Niech ci będzie kapen. Dobra, lecimy z budową. Nie wiem, czy, czy mam pokazywać ogólnie, jak buduję to wszystko. Czy chcecie widzieć wszystko na przykład, co robię i nie przewijać nic, nie wycinać nic, czy, czy chcecie widzieć wszystko? Piszcie mi w komentarzach, żebym wiedział, a jak, jak wam robić odcinki.
Ogólnie, jeżeli wam się podobają moje materiały, no to yy, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, żebyś wiedział, kiedy, yy, kiedy dodaję nowy odcinek. I zapraszam na Instagrama. Tam zawsze wrzucam posta z zapowiedzią każdego odcinka. Także na pewno nie przegapisz, jeżeli lajkujesz. Dobra. No już się zaczyna robić tutaj trochę przestrzeni. Ale ja się dalej boję. Ale ja się dalej boję. Dobra. Ja bym chciał sobie zbudować zagrodę dla tych zwierzaczków. Ja bym sobie chciał zrobić zagrodę. Więc potrzebne mi jest więcej. Raz, że miejsca, a dwa, że drewna. Bo Kapen przerobił na płyty. I teraz nie ma jak zrobić zagrody. Dobra, trzy staki, dwa i pół staka mi jeszcze zostało. Okej. Podam tutaj teraz. Tak się właśnie marnuje materiał. Masakra. Ale drewno akurat to będzie nasz nieskończony zasób. No bo zrobię farmę drzewek, nie? Las, las własnościowy zrobię, który sobie będę wycinał. I będą z tego sadzonki. Także o drewno się martwić nie trzeba. Najbardziej to się martwię o tą ziemię, bo tej ziemi dużo nie będzie niestety. Tej ziemi dużo nie będzie, a niestety ziemi w Minecrafcie chyba się nie da wyczarować z niczego. Więc no trzeba oszczędzać. Trzeba to logicznie, logistycznie dobrze rozegrać. Bo w Netherze ani w Endzie chyba nie znajdzie się ziemi, więc, więc no trzeba sobie radzić z tym, co jest. Dobra, trochę dużo jeszcze tego drewna zostało.
Dobrze, no już się zapowiada, tutaj ładnie się robi, fajnie, podoba mi się. Platforma jest dosyć spora. Także fajnie, fajnie. Tak, pierwszą rzeczą, jaką będziemy robili, no to jest na pewno powiększenie platformy, zrobienie oddzielnych zagród dla zwierzaczków i farmy. No bo musimy mieć to jeść. Także farmy będą bardzo potrzebne. A wiaderko na razie mam tylko jedno, ale, ale teraz mamy te podziemia, więc mam pewien pomysł. Mam pewien pomysł. Zobaczymy, czy to zadziała później. Może się uda zrobić więcej, więcej tej wody. Byłoby miło, gdyby się udało, gdyby to wyszło, więc trzymajcie kciuki. Myk, myk. Żeby ten, budowanie było takie łatwe w prawdziwym życiu, to by było super, co? Hmm. Dobra, odsuń się. Idziemy kopać dalej. Potrzebuję trochę drewna. Ale w podziemiu to chyba raczej nie dostanę tego drewna. Chociaż nie, teraz mogę dostać z tych dwóch etapów w sumie. Więc drewienko, drewienko, poproszę. Rachu ciachu, drewienko. No daj drewno. Odejdź. Niegrzeczne te krowy. Super. Fajnie. Ale co mają równiny i podziemia do grzybowej krowy? Tego trochę nie rozumiem. Ale fajnie. Fajnie. Można z niej zupkę mieć. Także gicior.
Ej, dobra, w sumie patrzę, tak troszeczkę się zagadałem i ten odcinek już się przedłuża, więc chciałbym go zakończyć. Także serdecznie widzu, żegnam się z tobą i do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii oraz w następnym po prostu z tej drugiej serii. Nara!